Cześć, tu Sandra. Dzisiaj znowu filmik z pracami, z tym, że dzisiaj tylko jedna karteczka. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Może nie będzie za długi ten filmik, ale mam nadzieję, że znajdziecie chwilę, żeby tutaj sobie zajrzeć. I to jest karteczka na piąte urodziny dla dziewczynki. I jak już widzicie, to jest shaker. Cały ten wierzch jest podniesiony na piance i cały środek karteczki jest takim dużym shakerem. I ten papier tutaj z syrenką to jest z Empiku. Pewnie znacie, albo nawet sami macie taki mały bloczek. I to jest konkretnie ten arkusz. I jak go zobaczyłam, to od razu tak mi się, wiecie, rzuciło w oczy, że tutaj coś na środku fajnego by się przydało zrobić. No i tak jak widzicie, zrobiłam shakera. Wycięłam po prostu tutaj według tych wszystkich ozdób cały ten środek. No i to jest podniesione na piance. W środku tutaj mamy cyfrę 5, bo to są piąte urodziny i to jest takie świecące, holograficzne. I tym chciałam trochę nawiązać do urodzin właśnie tej dziewczynki, która kartkę dostanie, bo teraz będzie taka, że tak powiem, impreza dla znajomych i moja córka właśnie się wybiera i zaraz tą karteczkę mi zwinie i będzie się szykować do wyjścia. Ale już były też wyprawiane urodziny takie dla rodziny bliższej, dla gości i wiem, że właśnie pojawiły się balony takie duże w kształcie piątki, takie wiecie, te dmuchane helem, takie foliowe. I właśnie były takie tęczowe, holograficzne i tak myślałam, że tutaj trochę nawiążę do tego tą karteczką. Ten tutaj wodorost, czy jak to tam by nazwać, to jest wypychanka z bloku actionowego. I konkretnie z tego. Akurat fajnie tutaj mi wpasował taki klimat morski. Akurat tych Lux Paper Blocks nie mam za dużo, bo to są, wiecie, z Actiona i akurat no ja mam daleko, ale jeszcze udało się kuzynce z Niemiec dorwać. Także tutaj mam kilka sztuk. Nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, bo z tego, co się orientuję, to po prostu się pojawiają jakieś wzory i jak one się skończą, to potem już wchodzą następne i ciężko te starsze wersje dorwać. Ale w każdym razie może tutaj macie też jeszcze akurat ten konkretny. Fajne rzeczy tutaj są w środku, jak sami pewnie dobrze wiecie. No i akurat tutaj o, z tych wypychanek taki ten jeden wodorost mi kolorystycznie fajnie przypasował, więc go sobie tutaj wzięłam. I w środku, jak to shaker, to tutaj coś musi latać. I jak widzicie, chyba, no dobrze widać w miarę, tutaj zaglądam do góry, do kamery. W środku są cekiny i są mikrokulki. I większość z tego jest z AliExpress. Tutaj akurat dwa kolory cekinów są z Pepco.
Kiedyś kupiłam taki zestaw, to nawet też u kogoś w holu zakupowym widziałam. Taki duże, duże takie opakowanie z takim wyciętym okrągłym jakby okienkiem z wierzchu i w środku było pełno różnych takich opakowań cekinów, różne kształty i kolory. To chyba za 8 zł było, jeśli się nie mylę, to jeszcze może jest gdzieś tam dostępne na półkach. Się chyba coś tu mi odkręciło. No i właśnie te dwa kolory mi tutaj przypasowały. Oprócz tego jeszcze mam dwa takie kolory. One są takie już bez połysku. Takie pastelowe. Jest turkus i taki fiolet. I to są cekiny takie płaskie. One są nie takie pozaginane jak wiecie te standardowe. I te kupiłam akurat na AliExpress. Także jakbyście chcieli, to mogę tam podrzucić Wam linka. Dajcie znać, czy coś. No i mam jeszcze kilka innych kolorów. To, co tutaj w tych pudełkach widzicie, to jest pół opakowania tego, które się normalnie kupuje, bo się podzieliłam już nimi. No i myślę, że fajne są właśnie do shakerów. One są płaskie, więc nie musi ten shaker być nawet jakiś specjalnie gruby, nie haczą o nic tam w tle. Trochę się, wiecie co, tutaj elektryzują do tego opakowania i zresztą jak one przyszły z Ali w takim woreczku zaklejonym, to też większość była przyklejona, tak jakby naelektryzowana do tego woreczka. Ciężko było je wyjąć. Ale tu w shakerze, tak jak widzicie, latają sobie i jakoś specjalnie nic im się złego nie dzieje. Drogie nie były. Teraz strzelę cenę, ale coś koło 3 zł chyba nawet nie, za takie opakowanie dosyć spore, bo mówię, że to tutaj to jest połowa. No i same te pojemniczki, jeśli byście byli ciekawi, jeśli może szukacie czegoś podobnego, to są pojemniczki też z Pepco. One są plastikowe, są zakręcane, także same się nie otworzą, nic się nie wysypie. No to trochę tutaj tych cekinów pomieszczą. Ja wszystkie swoje cekiny przesypałam sobie do tych pojemników i mam to po prostu tak wrzucone w taki jeden duży koszyk. I sobie tam grzebię i szukam, czego potrzebuję. I słuchajcie, to wygląda w ten sposób, bo jeszcze mam jedno się uchowało, puste całe opakowanie. Tak jak widzicie, jest pakowane po 6 sztuk i kosztuje 3,99. Także możecie zaglądać. Już jakiś czas temu, co prawda, to kupowałam, ale może gdzieś tam jeszcze u kogoś z Was się w Pepco uchowało i może potrzebujecie. Także polecam zaglądać, bo różne fajne rzeczy nawet w Pepco można czasem dorwać. No i oprócz tych cekinów są jeszcze mikrokulki, które uciekają. I użyłam tutaj tych trzech kolorów. I to też są kulki z AliExpress. One są w takich odcieniach różowym, niebieskim i taki ni to beż, ni to taki łosoś, taki dziwny kolor. I one wszystkie opalizują na tęczowo. Nie wiem, czy tutaj będzie to w ogóle widać coś. I jak już widzicie, są w różnych rozmiarach. Są takie malutkie, całkiem średnie i takie trochę większe.
Tutaj wsypałam po prostu tak, jak przechyliłam pojemnik, tak wyleciały, także te największe nawet też tutaj się trafiły i bez problemu tutaj latają, nic się nie haczy. A shaker jest na taśmie 3 mm, także tutaj to nie jest jakiś specjalnie gruby shaker. No i to kupowałam, tak jak mówiłam, na Ali. To już przyszło w tych opakowaniach, bo to są, widzicie, takie tutaj z nadrukiem. To już przyszło tak zapakowane. Też nie było jakoś specjalnie drogie i myślę, że fajnie się sprawdza, czy do shakerów, czy nawet później do jakichś prac mediowych można to gdzieś dodać jako taki zapychacz, żeby coś ciekawego tam dorzucić jeszcze. I myślę, że fajnie wygląda. Też było dosyć tanie. Może za dużo tutaj tego nie ma, tak Wam bokiem nie pokażę, ale tu jest mniej więcej pół takiego pojemniczka. Ale tam do shakerów, wiecie, też za dużo się tego nie wsypuje. Zazwyczaj się taki miks robi różnych innych rzeczy. Także myślę, że na jakiś czas to starczy, a fajnie się sprawdza. No i tak prezentuje się karteczka. Tutaj jeszcze użyłam też brokatów w kleju na włosach syrenki. Chyba będziecie to widzieć, o, mniej więcej. I tutaj właśnie na tych wodorostach w tle. I to są brokaty takie z chińskiego sklepu, takie duże. To już kiedyś też pokazywałam przy okazji jakiegoś innego filmiku. I tak jak już wtedy mówiłam, fajne mają kolory. Fajnie ten brokat zostaje. On jak się tak przejdzie palcem, może trochę się tam osypuje, ale w większości zostaje na swoim miejscu. Z tym, że one są takie trochę wodniste i trzeba uważać przy nakładaniu. Po prostu pomału to nakładać albo warstwami, tak trochę poczekać, aż wyschnie, kolejną warstwę, znowu poczekać, aż wyschnie. Ja tutaj na te włosy chyba 3 warstwy nałożyłam. Także dosyć sporo tego brokatu jest. No i tak jak mówię, trzeba temu dać wyschnąć, żeby się nam papier nie pofalował, bo to jednak jest mokre. I to też nie kosztowało dużo, coś koło 3 zł, 3 z kawałkiem, także za taką dużą butlę to myślę, że się opłaca. I też mam kilka kolorów i po prostu jak gdzieś tam trzeba coś błyszczącego dodać, to sobie tak z tego korzystam. I oprócz tego tutaj jeszcze się pojawił banerek z napisem. To jest akurat jakiś ścinek z innych papierów, chyba nawet z Lemon Craftów, taki miętowy. I napis to jest naklejka, taka ze złotym napisem Make a Wish. Też nie chciałam tu dawać takiego bezpośredniego urodzinowego napisu typu Happy Birthday, czy wszystkiego najlepszego, czy w dniu urodzin. Bo myślę, że ta kartka cała jest w takiej bajkowej stylistyce, taka wiecie, fantasy, tu jakieś syrenki, jakiś taki podwodny świat i tak dalej. I ten napis Make a Wish, czyli pomyśl życzenie, to myślę, że tak jakoś bardziej mi tutaj przypasował. Myślę, że karteczka, przynajmniej mam nadzieję, że karteczka się spodoba. No wiecie, tak jak to dziewczynki lubią różowy kolor, jakieś błyskotki, jakieś właśnie syrenki, jednorożce, takie bajkowe rzeczy, także mam nadzieję, że się wpasuje.
I chyba się rozgadałam i chyba Wam nie wspominałam jeszcze, że tutaj ogon syrenki i ten konik morski są przejechane glossy accent. Tutaj, o, chyba nawet trochę widać. A z kolei wszystkie muszelki i te rozgwiazdy są zrobione crackle accent dla odmiany. Także nie jest tak nudno, coś tutaj się trochę dzieje. No w środku shaker sobie lata. Także taka niby prosta karteczka, taka płaska do koperty. Tutaj nic za dużo nie odstaje. Tak jak mówiłam, 3 mm ma pianka. Także jest dosyć cienka ta karteczka, no ale jednak nie taka do końca zwyczajna. Coś tutaj się dzieje. Także mam nadzieję, że na urodzinach się spodoba, że będzie fajną pamiątką i dziękuję również Wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!